Człowiek z korytarza. Mój młodszy brat zawsze mówił o człowieku z korytarza. Podobno co noc stał pod drzwiami jego pokoju i patrzył, aż zaśnie. Rodzice mówili, że to tylko wyobraźnia. Ale kilka dni temu coś się zmieniło. Obudziłem się o trzeciej w nocy. Poczułem, że ktoś na mnie patrzy. Spojrzałem na korytarz, pusty. Ale drzwi do pokoju brata były otwarte. Wszedłem do środka. Spał spokojnie. Zajrzałem do szafy. Pod łóżko. Nic. Już miałem wychodzić, ale wtedy zobaczyłem kartkę na jego biurku. Napisane było dziecięcym pismem. Zamknij drzwi, zanim on wejdzie. Spojrzałem na drzwi. Były zamknięte. Od środka. Poczułem oddech za plecami. I cichy szept. Już jestem w środku. Prawdziwa historia? Oceń sam. Codziennie nowe mroczne shorty.